Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych byków z wiadomością w połowie miesiąca. Zobaczmy sobie, drogie byki, co powinnyście teraz wiedzieć. Ja zrobiłam taki ogólną prognozę na październik, ale teraz spójrzmy, co się zmienia w energii. A dzieje się bardzo dużo, nie tylko na naszym niebie, <laughs> ale i w naszym układzie słonecznym. Myślę, że wiecie, do czego nawiązuję. I już sprawdzamy, drogie byki. Co powinnyście, drogie zodiakalne byki, wiedzieć na drugą połowę października, na tą końcówkę miesiąca. Popatrzmy razem. Rydwan, pięknie. Wow, szóstka buław. Przepiękne karty. Trójka monet. Karta świata. Trójka kielichów i jeszcze jedna kartka. Wow, szóstka monet. Drogie byki, powiedzieć, że ta druga połowa miesiąca będzie dla Was dobra, to nie powiedzieć nic. Karta Rydwanu, czyli karta zodiakalnego raka. Zastanówmy się, czy mamy jakiś może księżyc, czy jakąś planetę macie w raku, może ascendent, dajcie znać w komentarzu. Kochani, to jest dla Was karta sukcesu, karta ruchu, upragnionego awansu. Ja naprawdę rzadko widzę kombinację rydwanu szóstki buław, która mówi o sukcesie, o rozpoznawalności. Wy w drugiej połowie miesiąca będziecie odnosić piękny, spektakularny sukces zawodowy, trójka monet przy tym wszystkim. Także awans, nowy projekt, wybicie się na pozycję lidera, ruch do przodu, możliwa propozycja przeprowadzki w nowe miejsce, zwłaszcza z awansem. Dodatkowo trójka kielichów, która mówi o tym, że będziecie mieć jeszcze czas na to, żeby wszystko to świętować. Szóstki to jest bardzo dobra tarotowa energia i mamy jeszcze szóstkę monet, która mówi o tym, że przypłyną, krótko mówiąc, do Was pieniądze. I mnie to nie dziwi, bo mówię, ten sukces zawodowy, który się pokazał, jest dla Was taki naprawdę mocny. Jeżeli szukaliście nowej pracy, ta praca dla Was przyjdzie. Jeżeli pracowaliście w zespole jako część zespołu, to Wasze umiejętności teraz zostają zauważane i dostajecie awans, rozpoznanie. Karta świata, zamykacie cykl. Zawodowo zamykacie cykl i idziecie na wyższy poziom. Przepiękna wiadomość, naprawdę, bo jeżeli jesteście zainteresowane, drogie byki, tym, jak u Was się potoczy życie zawodowe, to właśnie to jest rozkład na życie zawodowe i będziecie po prostu świętować, świętować, świętować Wasz sukces. Za rozpoznaniem, za awansem przyjdą pieniądze, przyjdzie wyróżnienie. No i tutaj jest tak spójna wiadomość, drogie byki, że to jest rzadko <laughs> w kolektywnych odczytach coś takiego się dzieje. Ale popatrzmy na karty księżycowe, co nam dopowiedzą. Weźmiemy sobie kilka jeszcze kart wyroczni do tej wiadomości i zobaczmy. Także jeżeli teraz przychodzi propozycja, nie bójcie się, tylko duże zielone światło, bierzcie, co Wam los przynosi, bo mówię, układ jest totalnie jednoznaczny i odnosicie przepiękny sukces, jeżeli chodzi o materię, jeżeli chodzi o rozpoznawalność. No super, naprawdę super. Przychodzi do mnie jeszcze jedna wiadomość w związku z kartą świata, trójką kielichów i szóstką monet. Może być taka sytuacja, kochani, że Wy również zdrowotnie wychodzicie na prostą. To nie pokazuje się na pierwszym planie, ale to jest też ważna wiadomość, że zdrowotnie też możecie iść do przodu i zaczyna panować taka piękna równowaga w Waszym życiu. Naprawdę cudownie. Też mam wrażenie, że część z Was pracowało ze sobą. Karta Rydwanu to jest też karta światła i cienia, stąd kolor tutaj sfinksów biało-czarny. I myślę, że część z Was wykonała bardzo dużą pracę nad sobą, ze sobą i być może pouwalnialiście przekonania, które Was trzymały. No i teraz macie, że tak powiem, zwrot z tej inwestycji. Emocje sięgają zenitu. Super. Myślę, że będziecie bardzo mocno przeżywać sukces <laughs> właśnie zawodowy i te emocje będą bardzo, bardzo duże. Czekaliście na to, drogie byki, więc teraz można powiedzieć, że dostajecie zwrot z inwestycji. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czego to dotyczy, jaki sukces odnosicie, bo ja trzymam za Was bardzo, bardzo mocno kciuki. Dajcie znać, jak ta wiadomość rezonuje w ogóle. A na koniec filmu jest informacja, jak się ze mną skontaktować w sprawie odczytów indywidualnych. Popatrzmy.
Co dla byków? Ostatnio chyba było dużo o miłości, a teraz jest naprawdę piękny sukces. Popatrzcie, jesteś gotów. Jesteś gotów na to wszystko piękne, co chce przyjść do Twojego życia. Także drogie byki, no naprawdę fantastyczne karty. Fantastyczne karty i rzadko się to dzieje <laughs> w rozkładach kolektywnych. Mam jeszcze dla Was liście herbaty. To będzie taka bardzo specyficzna wiadomość dla kogoś. No i zobaczymy, co jeszcze dla byków tutaj przyjdzie. Naprawdę piękny sukces. Jestem ciekawa też, czy trójki numerologiczne i szóstki słuchają. Dajcie znać, kochani, w komentarzach. Natomiast naprawdę bardzo się cieszę i gratuluję wszystkim, którzy ten sukces będą odnosić. I wiadomo, dla każdego z nas ten sukces to jest coś innego. Zobaczmy. Dobra. Będą też małe ostrzeżenia dla kogoś. Z liści herbaty zawsze dostaję specyficzne informacje, także dajcie mi znać w komentarzach, dla kogo są to informacje. I już jeszcze może jedna. O, popatrzcie się. Bogactwo. Kochani, dostajecie po prostu naprawdę piękny zwrot z inwestycji. Poniesiony nakład pracy Wam się zwraca po trzykroć. Macie też dalej perspektywę pięknej miłości, budzącego się uczucia. No i tylko jedno takie małe ale, abyście mieli oczy dookoła głowy, bo ktoś może pracować za waszymi plecami. Jest tutaj szczur i zwłaszcza w miejscu zawodowym możecie mieć takiego szczura, takiego jakby kreta, który będzie kopał dołki pod wami albo życzliwie donosił, jak to mówią, nie? Dobrze, kochani, przepiękny rozkład. Ja już może nie dociągam kart, żeby jakieś informacje dodatkowe już do nas nie przychodziły. Życzę Wam przepięknych sukcesów, rozpoznania, satysfakcjonującej pracy. Bierzcie te nowe projekty, te przeprowadzki, idźcie w to i świętujcie. Znajdźcie czas na świętowanie, bo jesteście naprawdę gotowi na sukces. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami, ze mną. No z nami tak naprawdę tutaj mamy społeczność, jest już nas dużo, także się cieszę, że ja jestem z Wami, Wy jesteście ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam po więcej. Do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, Holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back. Crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love.